Ta osoba, którą widzicie w lustrze, patrzysz się do lustra. To jest wasz albo najlepszy przyjaciel, albo wasz najlepszy wróg. Wiecie, czym się różni? Czy to jest wasz wróg, czy przyjaciel? Wiecie, po czym to poznać? Że jak staniecie w gardzie, stańcie sobie teraz w pozycji i pół kroku odejdź. Nie tyle. To zobaczcie, jeżeli patrzę do lustra i patrzę, o kurwa, widzę jego oczy, ale nie widzę, gdzie go można uderzyć. To wtedy jest wasz największy przyjaciel. A jeżeli patrzę do lustra, o, widzę nosek, brodę, wątróbkę, przeponę, miękki brzuch, to wtedy jest wasz największy wróg. Więc od was tylko zależy, czy wy jesteście sobie swoim najlepszym przyjacielem, czy najlepszym wrogiem. Tak? I tylko od was to zależy. Od nikogo więcej. Dobra, rozluźnić się.